Zanim zaczniemy dokładne tłumaczenie dialogu, najpierw przyjrzymy się przyimkom z dialogu. Włoskie przyimki, czyli preposizioni, preposizione to jest przyimek, należą do tematów najtrudniejszych w nauce włoskiego oraz najważniejszych w tym języku. Prawie wszystkie włoskie zdania zawierają przyimek. Bez znajomości przyimków można właściwie wcale nie zrozumieć zdania po włosku, albo zrozumieć je opacznie, albo źle. Poznawanie preposizioni w formie regułek, czyli w teorii, jest praktycznie niewykonalne. W każdym razie niewystarczające. Poza tym, aby być gotowym na teorię dotyczącą preposizioni, trzeba już być na pewnym poziomie zaawansowania znajomości języka. Moim zdaniem najlepszą metodą jest przyswajanie preposizioni od samego początku w zdaniach. Niestety trzeba się tych zdań właściwie nauczyć na pamięć. Ale najważniejsze to rozumieć sens, znaczenie danych wyrażeń. Wtedy utrwalamy sobie te wyrażenia i bez problemu stosujemy je. W tej części kursu będziemy przede wszystkim zajmować się przyimkami, oczywiście także nowym słownictwem. A więc poznamy przede wszystkim taką formę przyimków, która nazywa się preposizioni semplici, czyli przyimki proste, i właściwie prawie wszystkie najważniejsze z nich występowały w dialogu. Da, di, a, in, per, con, tra, fra, no i przyimek su, którego akurat w dialogu nie było. W tym filmie przyjrzymy się wyrażeniom z dialogu, które zawierały preposizioni, a potem proponowałabym utrwalić te wyrażenia w ćwiczeniach. Oto więc wyrażenia z preposizioni pochodzące z dialogu. Przyimek per, preposizione per. Podanie w dwóch słowach znaczenia przyimków jest praktycznie niemożliwe, dlatego musimy poznawać je w całych wyrażeniach. Avere programmi per il fine settimana. Avere programmi per il fine settimana. Mieć plany na weekend. Per il fine settimana. Czyli dosłownie mieć plany dla weekendu, poświęcone weekendowi. Dalej. Per arrivare in costiera. Per arrivare in costiera. Aby dojechać na wybrzeże. Per arrivare. Aby. Czyli co jest potrzebne dla dojechania, dla przyjechania na wybrzeże. Per me, per me, dla mnie. Avere programmi per il fine settimana. Per arrivare in costiera. Per me.
Preposizione a. Przyimek a. Andare a visitare. Andare a visitare. Pójść, pojechać, aby zwiedzić, aby coś zrobić. Tutaj akurat visitare, czyli zwiedzić, odwiedzić, złożyć wizytę. A visitare. Andare ad Amalfi. Andare ad Amalfi. Jechać do Amalfi. Do miast udajemy się z preposizione a. Ad Amalfi, a Salerno. Andare a Salerno. Jechać do Salerno. W wypadku Amalfi mamy a Amalfi, dwie samogłoski a, dlatego we włoskim wstawia się tutaj literkę d dla łatwiejszej wymowy. Ad Amalfi. Andare ad Amalfi, andare a Salerno. W dialogu było też wyrażenie fino a Salerno. Fino a Salerno. Oznacza to pewien koniec, pewną granicę czegoś. Tutaj akurat drogi. Fino a Salerno, czyli aż do Salerno, ale tutaj preposizione a nie ma nic wspólnego z miastem. Po prostu wyrażenie fino a, czyli aż do, zawiera preposizione a jako część składową. Fino a. Inna wersja fino a brzmi sino a. Można to używać zamiennie. Obie wersje znaczą dokładnie to samo. Fino a, sino a, czyli aż do jakiejś granicy, do jakiegoś momentu końcowego. Może się to odnosić do przestrzeni, fino a Salerno, aż do Salerno. Może się to odnosić także do czasu, fino a domani, aż do jutra. Przez cały ten czas, aż do końca, który przypada jutro. Fino a domani, fino a Salerno. Sformułowanie sino a na ogół przypisywane jest jakiemuś wyższemu stylowi, ale które z tych wyrażeń użyjemy, nie ma znaczenia. I jedno, i drugie należy do dobrego, wzorcowego języka włoskiego. Andare a visitare, andare ad Amalfi, andare a Salerno, fino a Salerno, sino a Salerno, fino a domani, sino a domani. I dalej preposizione a. Andare insieme a qualcuno, andare insieme a qualcuno. Iść, jechać razem z kimś. Słówko insieme razem, andare insieme a qualcuno. Qualcuno ktoś. I kolejne wyrażenie z dialogu. La strada più famosa al mondo. La strada più famosa al mondo. Najsłynniejsza droga na świecie. Tutaj interesuje nas a, akurat al mondo, w znaczeniu na świecie, że coś jest jakieś najbardziej na świecie. Tutaj najsłynniejsza. La strada più famosa, czyli jedna z najsłynniejszych, najsłynniejsza droga na świecie.
Al mondo, na świecie. Al, czyli a plus il mondo, daje nam al mondo, ponieważ mondo, świat, ma rodzajnik il. La strada più famosa al mondo, najsłynniejsza droga w świecie, czy na świecie. A che ora, a che ora, o której godzinie? A che ora? I dalej, a domani, do jutra. Taki rodzaj pożegnania. Ciao, ciao, a domani, czyli do jutra. Andare insieme a qualcuno. La strada più famosa al mondo. A che ora? A domani. I przyimek da, preposizione da. Andare da solo. Andare da solo. Iść samemu, czy też jechać samemu. Da solo, samemu. Andare da sola, samej, iść samej. To jest forma dla rodzaju żeńskiego. O osobie rodzaju żeńskiego powiemy da sola, sama, iść samej. Andare da solo, iść samemu. To sformułowanie da solo, da sola, po prostu trzeba to znać na pamięć. Preposizione con, czyli przyimek con. Andare con il treno, andare con il treno, jechać pociągiem. Andare con la macchina, jechać samochodem. Andare con la macchina. Jeśli przyimka con używamy z andare i środkiem lokomocji, il treno, la macchina, wtedy nazwa środka lokomocji występuje z rodzajnikiem il treno, la macchina. Con il treno, con la macchina. Podróżować, jechać pociągiem, samochodem. Andare con il treno, andare con la macchina. I dalej. Andare con qualcuno, andare con qualcuno. Iść, jechać z kimś. Con qualcuno, z kimś. Andare con qualche amico, andare con qualche amico. Jechać z jakimś przyjacielem. Con qualche amico. Z jakimś przyjacielem. I w dialogu mieliśmy vado con mio fratello Roberto. Vado con mio fratello Roberto. Idę, jadę z moim bratem Roberto. Z moim bratem. Insieme, razem z kimś. Insieme a qualcuno. Insieme con qualcuno. I jedno i drugie z tych wyrażeń można używać zamiennie oraz con qualcuno z kimś. Na przykład con noi, z nami. Insieme a noi, insieme con noi, razem z nami.
Andare con qualcuno, andare con qualche amico, vado con mio fratello Roberto. Insieme a qualcuno, insieme con qualcuno, con qualcuno. Con noi, insieme a noi, insieme con noi. Przyimek in. Preposizione in. Andare in costiera amalfitana. Andare in costiera amalfitana. Jechać na wybrzeże amalfitańskie. Jechać in costiera. Pamiętamy, jechaliśmy a Salerno, ad Amalfi, in costiera amalfitana. Ewentualnie też arrivare in costiera. Arrivare in costiera. Przyjechać czy przyjeżdżać na wybrzeże. Na przykład andare in Costa Azzurra, Costa Azzurra, lazurowe wybrzeże. Andare in Costa Azzurra, jechać na lazurowe wybrzeże. A więc costiera, costa, in. Andare in costiera amalfitana. Arrivare in costiera. Andare in Costa Azzurra. I dalej. Andare in macchina. Andare in macchina. Jechać samochodem. Andare in treno. Andare in treno. Jechać pociągiem. Ale uwaga, mieliśmy już andare con il treno. Jechać pociągiem. Andare con la macchina. Jechać samochodem. Jeśli używamy in, andare in macchina, bez rodzajnika. In macchina, in treno. Jeśli con, dokładamy rodzajnik. Andare con il treno, andare con la macchina. Preposizione di, przyimek di. La macchina di Roberto, la macchina di Roberto, samochód Roberta. Di Roberto, cokolwiek Roberta. Będzie oznaczało, że to należy do Roberta. I dalej. Pensare di partire, pensare di partire. Myśleć o tym, aby wyjechać, czyli znaczy to po prostu planować wyjechać. Penso di partire, myślę o tym, aby wyjechać, czyli mam w planach wyjazd. Pensare di partire. La macchina di Roberto, pensare di partire. I takie sformułowanie z dialogu. Una delle strade più belle. Una delle strade più belle. Jedna z najpiękniejszych dróg. Una, jedna, tak? Una di, jedna z. Dosłownie po polsku. W każdym razie mamy tutaj delle strade, czyli di plus le strade. W tym użyciu jest to jedna z dróg. Una delle strade più belle.
I preposizione fra czy też tra. Fra, tra to są dwie wersje tego samego i znaczą dokładnie to samo. Fra le quattro e le cinque. Tra le quattro e le cinque. Między czwartą a piątą. Chodzi o godziny. Fra albo tra można używać zamiennie, ale czasami zdarza się, że lepiej sięgnąć po jedną lub po drugą. Na przykład tra tre ore, tra tre ore, za 3 godziny. Tra tre, tra tre. Można się przejęzyczyć. Tra tre. I dlatego lepiej użyć fra tre ore, fra tre ore. I odwrotna sytuacja, na przykład fra fratelli, fra fratelli, między braćmi. Fratello, brat. Fra fratelli. A zatem może lepiej użyć tra fratelli, tra fratelli. Fra le quattro e le cinque, tra le quattro e le cinque. Fra tre ore, tra fratelli. To były wszystkie wyrażenia z przyimkami, które pojawiły się w dialogu. Te wyrażenia można utrwalić sobie w ćwiczeniach. Do ćwiczeń można przejść poprzez link zawarty w mini e-booku. Jeśli chodzi o te wyrażenia z preposizioni, oczywiście będziemy do nich wracać i poszerzać tę naszą listę nowych wyrażeń z preposizioni. Dobrze by było, abyśmy je rozróżniali, rozumieli, dlatego że w kolejnych, następnych lekcjach będziemy dokładnie tłumaczyć sobie treść dialogu, poznawać nowe słownictwo i utrwalać sobie wyrażenia występujące w tym dialogu po to, aby później móc swobodnie rozmawiać o treści, czyli aby móc prowadzić rozmowę.